O, dziś zatrzymamy się tutaj. Hejka kochani, dzisiaj będziemy szukać skarbu w gigantycznej przepaści. Jest to największy na świecie wąwóz. Odwiedza go rocznie ile milionów ludzi? A 6 milionów ludzi. Jest tutaj napisane Wild West. Czyli co to oznacza? A, Dziki Zachód. Iha!
Kochane dzieci, czy pamiętacie naszą niedawną wyprawę w kosmos? Startowaliśmy z Florydy, ze Stanów Zjednoczonych. Dziś również jesteśmy w tym wielkim kraju, lecz odwiedzamy inny stan, Arizonę, dawniej nazywaną Dzikim Zachodem.
Zobaczymy tu lasy, pustynie i kaktusy. Spotkać możemy kojota i grzechotnika. Jedną z ciekawostek tego stanu jest potężny krater Barringera, czyli dawne miejsce wybuchowego uderzenia żelaznego meteorytu. Teraz jednak chcemy przyjrzeć się bliżej ósmemu cudowi świata, Wielkiemu Kanionowi Colorado. Jest to niezwykle widowiskowy i wyjątkowo dziki wąwóz, po dnie którego płynie rzeka Colorado. Większa od niego jest tylko Dolina Marinerów na Marsie. Długość kanionu to aż 446 km. To prawie szerokość Polski. Spróbujcie sobie wyobrazić dziurę o głębokości prawie 2 kilometrów. Tyle liczy sobie Wielki Kanion w najgłębszym miejscu. Można go podziwiać z góry, na przykład z helikoptera, lub też z wielu punktów widokowych. Można też do niego zejść, albo poznawać go z samego dołu, płynąc rzeką. Wielką atrakcją dla wszystkich odwiedzających jest niewątpliwie skywalk, czyli spacer w powietrzu po szklanej platformie wystającej aż 20 metrów poza krawędź wąwozu. Jest się wówczas zawieszonym 1220 metrów nad ziemią. Kanion to także niezwykłe miejsce dla marzycieli. W końcu naprawdę mogą tam pobujać w obłokach. Pod wpływem zmian temperatury powietrza chmury mogą schodzić w głąb wąwozu. Wielki Kanion Colorado powstawał przez miliony lat. Przepływające w tym miejscu wody rzeki z niesamowitą cierpliwością tak długo i wytrwale gładziły kamienie, iż dziś możemy podziwiać te gigantyczne ściany. W tym miejscu przyroda pokazuje nam, że długotrwałe i cierpliwe dążenie do celu przynosić może niesamowite efekty.
Kropla, która drąży skałę, robi to powoli, regularnie, stale. Wykonywanie tych samych powtarzających się czynności przynosi w końcu spektakularne efekty.
My również, by osiągnąć w życiu jakieś marzenia czy cele, musimy być wytrwałymi i cierpliwymi. Choć wcale nie jest to łatwe. Wytrwale musimy się uczyć, pracować, kochać i modlić. Co jednak Pan Bóg ma wspólnego z kanionem? Choć lepiej byłoby zapytać, co kanion ma wspólnego z Panem Bogiem. Podobnie jak rwąca rzeka, która pomogła w Arizonie przez setki tysięcy lat rzeźbić gigantyczną szczelinę, tak nasz Pan bardzo długo i wytrwale potrafi czekać na powrót swoich dzieci. Ma wobec nas świętą cierpliwość i chce mnie i ciebie również jej nauczyć. Z kart Pisma Świętego wyczytać możemy, ileż to razy Pan Bóg uratował swój lud, odnowił z nim przymierze, uzdrawiał, odpuszczał grzechy, tłumaczył życiowe prawdy swoim uczniom. Wiecie, co w tym wszystkim jest najbardziej cudowne? Że On to wszystko czyni nadal. Pamiętaj, nasz Bóg jest miłością, a miłość cierpliwa jest. Dlatego On wciąż na ciebie czeka. Czeka. Czeka.
Śnieżynko, czy ty masz cierpliwość? U mnie tak różnie bywa. Czasem to tupię, czasem to jestem zdenerwowana, rodziców to też gniewa. I po prostu jestem zła. Mam dla was super challenge, żebyście to wy w komentarzu pod tym filmikiem napisali, co was tak denerwuje. I zapytajcie rodziców, jak powalczyć z tym gniewem. Śnieżynko, ty mnie tego musisz nauczyć, bo ty masz do mnie cierpliwość i wspinasz się po mnie jak po kanionie Colorado. Iha! Widzisz, braciszku, jaka ja jestem szybka? Widzę, widzę, ale ja jestem szybszy od ciebie. No nie byłabym tego taka pewna. Dzieciaczki, nie kłóćcie się. Zrobimy wyścig. Nawet niezły pomysł. Dawaj, bracie.
3, 4. Patataj, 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 patataj. Teraz musicie zagłosować, kto wygrał. Remis! Remis. Remis. To obydwoje jesteśmy najszybsi. Chyba tak. Czy tobie się podoba ten kanion Colorado? Ja jestem nim zachwycona. Tyle tych kolorów, przepiękne, a ja je uwielbiam. I wiesz co? Chyba namaluję ten kanion. Pożyczę od mamy farby i będzie cudownie.